Tak, bardzo prosimy.
Szanowni Państwo, tematem mojego wystąpienia będzie kwalifikacja zbrodni katyńskiej jako zbrodni ludobu- jako zbrodni ludobójstwa.
Głośniej, bliżej.
Natomiast nie jest to jedyna kategoria prawna, w jakiej możemy mówić o zbrodni katyńskiej. Oczywiście trzeba pamiętać, że zbrodnia katyńska jest także zbrodnią wojenną dokonaną na jeńcach wojennych oraz... Tak? Aha, tak. Dziękuję bardzo. Oraz zbrodnią przeciwko ludzkości. Także możemy ją definiować w kategoriach zbrodni sowieckiej i zbrodni komunistycznej w kategoriach prawa polskiego. Natomiast podstawą prawną, która pozwala na kwalifikację zbrodni katyńskiej jako zbrodni ludobójstwa, jest rezolucja numer dziewięćset sześćdziesiąt Zgromadzenia Ogólnego Or- y- Organizacji Narodów Zjednoczonych z jedenastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Przy czym trzeba, moż, trzeba mieć świadomość tego, że to brzmienie definicji prawnej ludobójstwa ograniczone jedynie do kilku grup chronionych, do grupy religijnej, rasowej, etnicznej, została zawężona na skutek opozy- sprzeciwu władz przedstawicieli radzieckich. Wcześniej występowały także grupy polityczne lub inne, ale tutaj spotkało się to z ostrym sprzeciwem przedstawiciela sowieckiego. Nie będę tutaj mówić o genezie definicji ludobójstwa stworzonej przez Rafała Lemkina. Myślę, że ten temat jest dobrze znany. Natomiast pierwszym zastrzeżeniem, jakie jest czynione wobec takiej klasyfikacji zbrodni katyńskiej, jest oczywiście podkreślanie temporalnej niezgodności użycia definicji genocydu w stosunku do zbrodni katyńskiej, czyli że ta definicja została tak naprawdę sformułowana w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, kiedy minęło już sześć lat od dokonania zbrodni. Trzeba się zastanowić, czy rzeczywiście te dwie paremie, lex retro non agit i nullam crimen sine lege, to należy je właściwie odczytywać w kontekście ludobójstwa. Oczywiście nie było w chwili rozpoczęcia drugiej wojny światowej żadnych określeń typu zbrodnia ludobójstwa albo zbrodnia przeciwko ludzkości, dlatego że nikt nie wyobrażał sobie, że zbrodnie, jakie będą miały miejsce w czasie tej wojny, mogą mieć tak ogromne rozmiary. Natomiast, co trzeba podkreślić, wszystkie kodeksy karne wszystkich państw, w tym najważniejsze dla nas z punktu widzenia rozpatrywania tego problemu, czyli drugiej Rzeczypospolitej i Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich, penalizowały zbrodnie, po prostu zabójstwo pod najwyższym rygorem kary. Kiedy w sprawie Adolfa Eichmanna Żydów, izraelski sąd wydawał wyrok, określił z nim, że Ta definicja ludobójstwa może być stosowana, dlatego że oczywiście jest ona w pewnym sensie retroaktywna, czyli odnosi się do przestępstw, które zostały spenalizowane dopiero po czasie popełnienia zbrodni, natomiast nie jest to właściwie spenalizowanie ex post, dlatego że były one karane, natomiast nie miały one takich rozmiarów, stąd trudno było wcześniej to przewidzieć. Też podnoszenie temporalnej niezgodności, szczególnie przez stronę rosyjską w odniesieniu do zbrodni ludobójstwa, do zbrodni katyńskiej jako zbrodni ludobójstwa, jest takim działaniem dosyć doraźnym i niekonsekwentnym. Dlatego, że kiedy był podczas procesu norymberskiego, to sam prokurator radziecki, Pokrowski, mówił, że Katyń był zbrodnią ludobójstwa. Przy czym nie mówił sam, nie, okreś- nie posługiwał się pojęciem ludobójstwo, natomiast odnosił się do eksterminacji. I te opisane eksterminacji grup chronionych, czyli to, co w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku zostało sformułowane właściwie przez Rafała Lemkina i później było powtarzane chociażby w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku w Axis R A L. Najważniejszym problemem, który jest podnoszony przez te osoby, które zaprzeczają kwalifikacji prawnej zbrodni katyńskiej jako zbrodni ludobójstwa, jest to, że w tej definicji ludobójstwa są wymieniane grupy religijne, grupy rasowe, grupy etniczne, grupy narodowościowe. Natomiast według niektórych osób, także nie tylko Rosjan, bo, bo także w Polsce jest często podnoszone, że tak naprawdę zamordowani nie stanowili grupy narodowej, że zostali zamordowani jedynie z motywów politycznych. Jest to troszeczkę niezrozumiałe. Należy oddzielić motyw od zamiaru i to jest celową konstrukcją osób, które dokonały legislacji ustawy. Motyw. Tutaj możemy wymieniać bardzo wiele motywów, natomiast są one zupełnie czymś oddzielnym od zamiaru zniszczenia części, bo uważam, że zbrodnia katyńska została dokonana na części narodu, albo raczej według mnie grupy etnicznej polskiej, kulturowej, tej części, która była wówczas dostępna Sowietom, którą mogli dosięgnąć swoim działaniem. Mówiłam tutaj, że ta grupa narodowościowa w odniesieniu do zamordowanych budzi pewne kontrowersje. Sam Stalin i sowieccy Bolszewiccy, marksistowscy, jacyś teoretycy tak naprawdę kategorię narodu traktowali bardzo doraźnie, jako coś takiego nietrwałego, historycznie uwarunkowaną, ale ewoluującą w stronę takiego modelu sowieckiego narodu, gdzie nawet jeżeli zachować języki te początkowe narodowe tych narodów podbitych, to jednak będzie mentalność sowiecka i ta mentalność będzie przesądzała o narodowości, o oddaniu i lojalizmie wobec władz radzieckich. Natomiast prokuratura I P N-u, która zajmuje się sprawą katyńską, próbuje kwalifikować zbrodnię katyńską jako zbrodnię dokonaną na grupie narodowościowej, natomiast w rozumieniu wykładni artykułu sto pięćdziesiątego drugiego Kodeksu Karnego i artykułu drugiego Konstytucji Rzeczpospolitej z tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. Jest to pomysł dobry, ale kontrowersyjny. A podważenie tego przez opinię międzynarodową, jeżeli by doszło do jakiegokolwiek procesu, jest bardzo łatwe. Nie wolno z szacunku dla samego prawa, z istoty prawa, miesz-, jednostronnie interpretować aktów prawnych. Należy tutaj odróżnić wykładnię kodeksu, komentarza do kodeksu karnego, na którym opiera swoją argumentację pani prokurator Kuźmiar-Plota, od samego przepisu. Mówi się tam o ktokolwiek znieważa naród polski. No i to jest znana większość prawników tego okresu, takich jak Juliusz Makarewicz, Leon Piper czy chociażby Juliusz Makowski, podzielali tę opinię, że narodem jest cała wspólnota obywateli. Bez względu na to, czy są to Ukraińcy, czy są to obywatele ukraińscy, czy to są obywatele białoruscy, wszyscy oni należą do tego narodu polskiego i to wywodzi się od tej koncepcji narodu politycznego jeszcze z czasów pierwszej Rzeczpospolitej. Natomiast jest to bardzo łatwe do podważenia, stąd należałoby się zastanowić, czy rzeczywiście nie lepiej przyjąć, że zbrodnia została dokonana na grupie chronionej, na grupie etnicznej. I tutaj możemy się odwołać do artykułu pięćset trzynastego wyroku Międzynarodowego Trybunału do Spraw Ruandy, w której określenie jako grup etnicznych to jest grupa językowa i kulturowa, odmienna od innych. To też, jeżeli Ukraińcy i Białorusini mieli swój własny język i na Kresach w ogóle były dialekty polskie raczej niż to, co my teraz określamy jako język polski, to przecież tych ludzi łączyła wspólna kultura. Wspólna kultura, etos drugiej Rzeczpospolitej i etos Rzeczpospolitej wcześniejszej. Kultura bardzo, ja bym powiedziała, taka Pociągająca, zachęcająca, konkurencyjna wobec tego, co oferowały tym narodom podbijanym Ukraińcom, Białorusinom, ale także i innym, co mogli zaoferować im Sowieci. To, co zawsze na wykładach powtarza profesor Wysocki o idei prometeizmu, która <laughs> była niesiona żywa i tak bardzo aktualna, tak bardzo pociągająca tamten. Że rozmowa z, na równi, jako równych z równymi, a nie pod pręgierzem, tak jak to miało miejsce u Sowietów. I ja bym się skłaniała właśnie za kwalifikowaniem tego jako zbrodni dokonanej na grupie etnicznej, kulturowej polskiej. Należy także zwrócić uwagę na to, że żadna inna grupa nie została wymieniona oddzielnie w decyzji katyńskiej z piątego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, a o zdefiniowaniu grupy podmiotowej nie decyduje subiektywne postrzeganie przez sprawców zbrodni. Czyli właśnie jeżeli jest tylko jedna grupa wymieniona, grupa polska, to całość, jeżeli nawet tam faktycznie znajdow- znajdowali się Ukraińcy, Białorusini, to wszyscy oni zostali podciągnięci pod tą grupę polską. I także ci bezpośredni sprawcy zbrodni, którzy dokonywali zbrodni, jak zeznawali w dziewięćdziesiątym czwartym roku, mamy wszyscy, myślę, zeznanie Tokariewa, mówili o tych, których doprowadzano do piwnic, do więzień, że to byli Polacy. Polacy w polskich mundurach. Także należałoby się zastanowić, jeżeli zamordowani zostali także Ukraińcy, Białorusini, to wydaje się, że w ogóle nie powinni być oni jeńcami wojennymi, dlatego że Związek Sowiecki niósł tym narodom wolność od uciemiężenia przez Polaków. Oni, jeżeli walczyli w Wojsku Polskim, powinni być internowani, nie powinni być jeńcami wojennymi. Taka jest wykładnia prawa. I dlatego też w listopadzie tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Soprunienko zwrócił się do Berii o to, żeby Ukrai- mieszkańców Ukrainy i Białorusi, mieszkańców, nie Ukraińców, wy- uwolnić, odesłać do domów. Prośba przez Berię nie została rozpatrzona pozytywnie, jednak w bliskim terminie nastąpiły te zwolnienia. Zwolnienia chyba, myślę, z przyczyn ekonomicznych, dlatego że dochodziły względy utrzymania tych jeńców. Natomiast zostali mieszkańcy zachodniej Białorusi i Ukrainy zwolnieni, nie zawsze na długo, często szybko znaleźli się w więzieniach i również później zostali zamordowani na mocy tej samej decyzji. I jeszcze warto zwrócić uwagę na jedną rzecz. Jeżeli mówimy o stanie takim, w jakim znajdował się obóz, myślę o tym stanie narodowościowym, to oczywiście był on referowany w sprawozdaniach, które były wysyłane do Zarządu do Spraw Jeńców Wojennych N K W D. Te dane bardzo różnią się o kilka procent, na przykład przesyłane w kolejnych miesiącach, jeżeli chodzi o stan narodowościowy, w momencie, kiedy stan liczebny obozów już był po prostu ustalony i stały. To znaczy, że zachodziły tutaj pewne takie fluktuacje, które należałoby czymś wyjaśnić. I nie są one stałe, mi się nie udało żadnej jakiejś tendencji jednej wychwycić. Myślę, że po prostu to było bardzo koniunkturalnie zapisywane i w ten sposób przesyłane.
Oczywiście mówiąc o ofiarach zbrodni katyńskiej, trzeba mieć na uwadze ich wielokrotną kwalifikację. My kwalifikujemy ich jako grupę etniczną, polską kulturową, ale także stanowili grupę polityczną, grupę na pewno w większości, chociaż nie wszyscy, przeciwników ustrojów bolszewickiego, stąd też zostali zamordowani z motywów politycznych. I tak naprawdę nie wiemy, jaka była struktura narodowościowa y, tych obozów. Mówi, y, no, Beria w swojej notatce pisał, że dziewięćdziesiąt siedem procent jeńców to są Polacy, pięćdziesiąt siedem przecinek trzy procent więźniów, którzy zostali objęci tą decyzją, to są Polacy. No ale historycy szacują, że tylko jedna trzecia, a więc bardzo duża różnica, więźniów to byli Polacy. Rozbieżność jest bardzo duża, a wątpliwości dochodzą jeszcze w momencie, w którym, w którym mamy tą świadomość, że nie wszyscy, którzy zostali objęci tą decyzją, piątego marca znajdowali się w więzieniach. Zbrodnie na Ukrainie i Białorusi, morderstwa tych więźniów były dokonywane aż do listopada i nierzadko się zdarzało tak, że oni dopiero znajdowali się w więzieniu w czerwcu, w październiku nawet i byli mordowani w listopadzie. Nie byli po prostu w chwili, kiedy rzeczona decyzja została wydana, w ogóle pod jakąkolwiek władzą, jurysdykcją sowiecką. I ostatnią już rzeczą, na którą bym króciutko chciała zwrócić uwagę, że tak naprawdę kluczem do argumentacji, że zbrodnia katyńska jest zbrodnią ludobójstwa, jest wykazanie właśnie dolus specialis, czyli tego motywu szczególnego, nie motywu, tylko jak, zamiaru, szczególnego zamiaru pozbawienia życia lub stworzenia takich warunków, które obliczonych na unicestwienie grupy chronionej, czyli w tym przypadku mówimy, ja mówię o grupie etnicznej, można też mówić o narodowej z tym zastrzeżeniem, jakie poczyniłam wobec pani prokurator. Warunkiem zaistnienia odpowiedzialności oczywiście jest stosowanie artykułu drugiego konwencji z dziewiątego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku i tak naprawdę mi się wydaje, że łatwiej jest wykazać ten zamiar niż motyw. Na motyw bardzo dużo można mówić i właściwie wszystko możemy podważać, bo nie wiemy, jakimi tak naprawdę motywami kierowali się ci decydenci zbrodni. No a zamiar, nie trzeba go bezpośrednio na podstawie zeznań czy na podstawie jakichś źródeł literalnych, które wspominali decydenci o motywach, jakie kierowali swoją decyzją. Natomiast można na podstawie przesłanek pośrednich z zachowaniem racjonalności ogólnej. Czyli my, jeżeli widzimy, że te wszystkie zbrodnie, ta zbrodnia mierzyła do zniszczenia elit, to my na ten sposób możemy wnioskować i na ten W ten sposób określamy tak naprawdę zamiar, w jakim kierowali się zbrodniarze. I ostatnia rzecz, o której chciałam wspomnieć, to jest to, że często się izoluje zbrodnię katyńską jako taką samą jedną zbrodnię ludobójstwa. Natomiast można ją wpisać i wydaje się, że jest to słuszne i konieczne w cały ciąg zbrodni dokonywanych przez Sowietów na narodzie polskim właściwie od tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku, kiedy była operacja polska i mordowano Polaków. Później do trzydziestego ósmego roku jest ta operacja polska. Później, kiedy wymordowano już te osoby, które znalazły się po traktacie ryskim w granicach Związku Radzieckiego, jest chwila przerwy i agresja trzydziestego dziewiątego roku, kolejni Polacy w, granic-, w granicach Związku Radzieckiego, których należy wymordować, dlatego że po prostu bardzo trudno jest ich sowietyzować później. I w tym celu są przede wszystkim masowe deportacje, o których tutaj dzisiaj prelegenci wspominali, i szczególnie druga deportacja, w którym zostali objęci rodziny. Co ciekawe, decyzja z drugiego marca o tej deportacji została podjęta trzy dni wcześniej przed wydaniem decyzji katyńskiej, a to świadczyć może tylko o jednej, że już w chwili, kiedy wydawano decyzję z drugiego marca, los jeńców i więźniów był przesądzony, dlatego że pięćdziesiąty ósmy artykuł Kodeksu Karnego wówczas obowiązującego z dwudziestego szóstego roku w, Fede-, w Związku Radzieckim stanowił, że objęci deportacją mogą być tylko osoby politycznych, już osób, którym udowodniono winę polityczną i zostali oni pociągnięci już do odpowiedzialności, czyli są już oni represjonowani. No i później następne, no bo przecież się nie kończy na deportacjach. Później, kiedy Sowieci wkraczają po raz kolejny na ziemię polskie, znowu dochodzi do mordów, mordowani są żołnierze wyklęci, właściwie żołnierze niezłomni. I to jest bardzo dobrze widoczne i uchwytne. I tak samo zresztą podstawą do y, kwalifikacji zbrodni katyńskiej jako zbrodni ludobójstwa jest nie tylko y, definicja międzynarodowa tej zbrodni, ale także może posłużyć nam, bo musimy się mierzyć z wymogiem bipenalizacji, czyli musi być ona jeszcze niezgodna z prawem polskim i z prawem Federacji Rosyjskiej. Tutaj nie mamy wątpliwości, bo polski kodeks karny, artykuł sto osiemnasty, penalizuje zarówno grupy narodowe, etniczne, jak i te polityczne. Natomiast kodeks, artykuł trzysta siedemdziesiąty piąty obecnie obowiązującego kodeksu karnego Federacji Rosyjskiej również penalizuje zbrodnie ludobójstwa, natomiast już bez grup politycznych, są to tam grupy etniczne i narodowościowe. I myślę, że to jest tak na krótko wszystko. Jeżeli są jakieś pytania, to nie wiem, może później. Dziękuję bardzo.